Cześć, ja nazywam się Anna Gierasimowicz. Jestem wieloletnim mentorem i doradcą kariery, w tym mentorem Uniwersytetu Wrocławskiego. Wraz z moją mentee, tym razem Anią Żukowską, chcemy podzielić się z Tobą fragmentami naszej wspólnej pracy w ramach programu mentoringowego. Posiadanie przywileju towarzyszenia człowiekowi na przełomach jego dróg życiowych i w momentach podejmowania kluczowych decyzji to jedna z najcenniejszych misji, jakie realizuję zawodowo od lat. Tym razem moją mentee jest wspaniała, utalentowana i dojrzała kobieta o bogatym doświadczeniu zawodowym. Ale, ale zdecydowała, że już czas, by ruszyć w nowy etap zawodowej podróży. Wybrała mentoring jako najlepsze narzędzie do podjęcia równie dobrych zawodowych decyzji. Zapraszam Cię zatem wraz z Anią do wspólnej podróży w drodze do nowych możliwości. Przed nami kolejny odcinek pracy z Anią. Być może zainspiruje Cię to do osobistego udziału w programie mentoringowym. Zapraszam Cię również do subskrypcji tego kanału. Znajdziesz tutaj wiele wskazówek rozwojowych. A teraz nie pozostaje mi nic już innego, jak zaprosić Cię do kolejnego odcinka pracy z moją mentee.
No tak, ale to wiadomo, że za wszelkie strategie odpowiada zarząd, tak? Czy najwyższe kierownictwo, czy jakbyśmy tego nie nazywali, ktoś, kto rządzi firmą w danym momencie, w danym, w danej lokalizacji, nie wiem, no cokolwiek, tak? Natomiast tak naprawdę, czy strategia jest, czy strategii nie ma, kto odpowiada tak naprawdę za efekty, które, które w firmie powinny się pojawić w związku z posiadaniem takiej strategii, tak? No bo y, strategię biznesową najczęściej jednak jakąś tam, czy napisaną, czy nie napisaną, to firma ma, bo, bo musi zarabiać pieniądze. Strategię H R-ową może mieć, ale nie musi, bo powiedzmy takie było podejście do tej pory. Ale zakładajmy, że jest ta strategia jednak H R-owa napisana, natomiast z jej realizacją jest różnie, tak? W sensie takim, że no, tak jak mówiliśmy, zmiany w otoczeniu firmy, czyli ten cały kontekst organizacji bardzo szybko się zmienia. No, mam teraz pęd, powiedzmy, naszego świata do, do, do nowoczesności, do rozwoju w każdej dziedzinie jest, jest niesamowity. I tak samo powinien, reaguje biznes, powiedzmy, od strony relacji, realizacji wyrobów czy usług, natomiast mniej jakby wydaje mi się, że reaguje biznes właśnie w kwestiach zarządzania ludźmi, że tak, tak jest dużo roboty, że nie ma czasu taczki załadować tymi H R-owymi tematami, tylko ciągle tymi cegłami, które musimy, którymi musimy budować swój biznes. I teraz kto tak naprawdę w sytuacji, kiedy na tą strategię H R-ową nie jest kładziony duży nacisk w organizacji, odpowiada za jej, powiedzmy, no, plajtę, tak? Że nie, nie jesteśmy w stanie jako dział H R zrealizować pewnych założeń, bo nas na przykład strona biznesowa nie informuje o zmianach, które robi w kwestii biznesowej, tak? I my jesteśmy czasami, no czasami, często postawiani pod post factum pewnym zdarzeniom. My działamy jakby na zasadzie tej strategii, którą ustaliliśmy i nagle się po, w połowie projektu jakiegoś dowiadujemy, że ale założenia się zmieniły, bo zmieniło się coś na rynku. I teraz kogo możemy rozliczać z tego i kto jest odpowiedzialny za to, za te nieosiągnięte efekty?
To powiem tak, znana jestem z tego, że mówię na wprost, zwłaszcza w takich aspektach, które nie pozostawiają żadnych wątpliwości. Myślę, że potwierdzenie moich, mojego stanowiska znajdziemy w najlepszych źródłach o tym, jak powinno wyglądać zarządzanie strategiami i ich realizacja. I już przechodzę do konkretnej odpowiedzi. Powiedziałabym tak, z niewiadomych mi przyczyn, mimo że uczymy się od wielu lat w bardzo prestiżowych programach zarządzania o tym, czym, jak powstają strategie, czym one są, jak powinny być realizowane. Ja sama jako wykładowca na studiach podyplomowych, na kierunkach M B A wielokrotnie podkreślałam i wiem, że moi koledzy, trenerzy, wykładowcy w ramach konsultingu, doradztwa bez przerwy ten temat, um, użyję takiego kolokwializmu, mielimy i nie ma co do tego żadnej wątpliwości. Z jakichś dziwnych powodów ukuło się takie przekonanie, że za strategię H R-ową odpowiedzialny jest dział H R. I że to on ma się po prostu starać ze wszystkich sił i mieć patent na jakiś znów kolejny cud z mleka, no żeby wszystko układało się tak, jak sobie wyobrażają, nawet nie mówią ci, którzy by chcieli, żeby ten cud z mleka został zrealizowany. No to ja się być może komuś narażę, ale powiem wprost. Odpowiedzialnymi za powstanie, za opiekę nad strategią H R są absolutnie kluczowi menadżerowie w organizacji. H R, oczywiście posiadając należyte kompetencje, jest wewnątrz organizacyjnym usługodawcą na rzecz tych wcześniej wymienionych. Czyli to jest taki obszar, który dostarcza narzędzia, Realizuje różnego rodzaju projekty wewnątrzorganizacyjne na rzecz pracowników, począwszy od projektów rekrutacyjnych, adaptacyjnych, rozwojowych, szkoleniowych, motywow-, projektów motywacyjnych czy premiowych, tak? Planów sukcesji, ścieżek kariery, cokolwiek w danej organizacji. Oczywiście dodając do tego cały twardy H R, czyli politykę kadrowo-płacową i wszystkie obowiązki. Czyli realizuje, jeszcze raz podkreślam to, co przed chwilą powiedziałam, realizuje zlecone, delegowane projekty, czyli one gdzieś muszą najpierw powstać. I znów wracamy do tego, że muszą powstać w rękach kluczowych menadżerów, którzy są odpowiedzialni za cele biznesowe i to oni wiedzą, czego mogą i chcą oczekiwać od H R-u jako tego wewnątrz organizacyjnego usługodawcy, żeby im pomógł tenże H R w realizacji tych twardych celów biznesowych. Czyli cała odpowiedzialność za to, że powstaje, że jest, że jest doskonalona, że jest zaopiekowana, kolokwialnie mówiąc, strategia biznesowa i H R-owa jako siostry bliźniaczki, za to odpowiada zarząd i dobrze dobrana, kompetentna kadra menedżerska, która ten biznes rozumie i potrafi szyć ten garnitur różnych projektów na styku tych dwóch strategii, które pozwalają tej rozpędzającej się coraz bardziej maszynie, lokomotywie iść naprzód przy wsparciu komórki H R. Jeszcze raz podkreślam, dobrze do tego przygotowanej, optymalnie zbudowanej, opartej na kompetencjach, na zbiorze kompetencji, które są też dopasowane do rodzaju biznesu. Ja bardzo często podkreślam fakt, że zatrudnienie y, świeżo upieczonej studentki psychologii do działu H R, do działu mieszanego kadr i tak zwanych H R-u miękkiego i twardego, y, tylko, tylko dlatego, że albo się tego H R-u nie ceni i, i nie chce się mieć partnera takiego merytorycznego, albo nie rozumie się w ogóle obecności kogoś takiego, albo po prostu chce się mm, w tani sposób ograć tą sprawę i nie ponosić kosztów. Tylko nie należy się potem dziwić, że ta świeżo upieczona studentka nie posiada ani kompetencji praktycznych, ani rozumienia biznesu, bo gdzie się miała tego nauczyć, ani nie staje się mm, partnerem w dyskusji dla tych menadżerów, więc nie posiada autorytetu ani merytorycznego, ani takiego społecznego, a potem ślepo wykonuje polecenia zarządu, udaje jej się coś bądź nie. W takiej samej pozycji są osoby, które może mają większe doświadczenie, ale niekoniecznie są traktowane poważnie przez czy kadrę menedżerską, czy zarządy firm, bo z jakichś powodów, mimo że tak dużo się mówi o roli H R-ów i rosnącej roli H R-ów w firmach w obecnym świecie, zresztą nie od dziś, naprawdę nie przesadzajmy z tym, że dopiero teraz H R nabiera znaczenia. Nie dlatego to jest zarzut, Aniu, pod Twoim adresem, tylko chcę z dużą mocą podkreślić i absolutnie nie ma dyskusji co do tego i argumentów mogę przytoczyć tu tysiące, dlaczego to kadra menedżerska i zarząd firmy, wszystko jedno w jakiej ona występuje postaci, są tymi, na których spoczywa rola, obowiązek, są po prostu właścicielami i realizatorami tych dwóch koncepcji i tylko oni powinni ponosić odpowiedzialność za to, jak one się mają, co z nich wynika, czy są doskonalone, natomiast H R może być do tego zaproszony w sensie merytorycznym i organizacyjnym, oczywiście rozliczony, jeżeli zadania będą dobrze delegowane i środki do realizacji tych zadań będą odpowiednio również przekazane H R-owi, ale żadna inna formuła, my tu mówimy na dosyć ogólnym poziomie, bo moglibyśmy kształtować ten obraz, gdybyśmy mieli bardzo konkretną organizację, teraz mówimy na dużym poziomie ogólności, ale co do zasady nie ma żadnych wątpliwości.
No tak, e, tylko ja mam troszeczkę jedno zastrzeżenie, nie wiem, może to jest kwestia tylko sformułowania, które, które przytoczyłaś, e, że jednak e, jakby samo zaproszenie działu H R do, do współpracy z menadżerami czasami może okazać się za, za małym. W sensie takim, że tak naprawdę, żeby dobrze biznes działał, to, to musi angażować dział H R w swoje, swoje kwestie, tak? Czyli musi być ta spójność i, i informacja dla działu H R od biznesu, czyli on, ten, to stąd się bierze teraz coraz częściej, tak już od paru lat widzimy ten trend, H R biznes partnerów i tak dalej, czyli H R zaczyna się pojawiać potrzeba, żeby H R były bardziej partnerem biznesowym, doradcą w kwestiach kadrowych, czy personalnych, czy, czy, czy zasobów ludzkich w organizacji, niż tylko takim właśnie działem, który czeka na zaproszenie od menadżerów, żeby, żeby im w czymś pomóc, bo to działa, to ten kij ma dwa końce, tak? Jeżeli biznes ma działać sprawnie, to H R musi wiedzieć, czego od nie, czego od niego, od nich się oczekuje, ale z drugiej strony H R musi też, żeby mógł działać skutecznie, musi być na, na bieżąco w kontakcie z biznesem, czyli z menadżerami poszczególnych działów organizacji i na bieżąco i tak naprawdę never ending store'owo, tak, wymieniać informacje dotyczące tego, co się dzieje w kwestiach zasobów. I teraz pytanie jest takie, a co jeżeli firma sobie wymyśliła, że nie będzie miała działu H R wewnątrz? Czy może tak, może ona wtedy realizować strategię H R-ową?
Aniu, Aniu, zaraz Ci odpowiem na to pytanie, które zadałaś na końcu, ale powiedziałabym tak, nie mogę nie odnieść się do tego, co powiedziałaś wcześniej. Nie dlatego, że chcę polemizować, tylko powiem tak. Żeby mówić o partnerstwie, żeby mówić o tym, że dział H R będzie sam mm, inicjował, sugerował i to partnerstwo budował, to tak jak powiedziałam ciut wcześniej, musi mieć nie lada kompetencje, musi mieć również merytoryczny autorytet i społeczny autorytet. Żeby można było mówić o partnerstwie, możemy mówić o równoległym poziomie uczestnictwa w danych decyzjach, procesach, a ja znam naprawdę nieliczne organizacje, w których o takie partnerstwo na równoległym poziomie komunikacji, zrozumienia, merytorycznego dialogu, otwartości wzajemnej, zarówno na oczekiwania z jednej, jak i z drugiej strony, na gotowość, czas i postawę w spotkaniu się, w pół drogi, poszukiwaniu wspólnie rozwiązań. Ja naprawdę znam bardzo nieliczne wyjątki, żeby tak było. Natomiast znam całą listę miejsc, w których, w których to jest po prostu niemożliwe, a niemożliwe jest również dlatego, o czym już wcześniej mówiłam, że po stronie H R-u dysonans między tym, czym powinien być, a tym, czym jest merytorycznie i społecznie, jeżeli chodzi o jego autorytet, wiedzę, kompetencje i zdolność do stanięcia w ogóle w takiej pozycji wobec biznesu, dysproporcja, dysonans jest, o, podniosę ręce, większa i mam wrażenie, że coraz większa. I nie pomogą nam pięknie brzmiące tytuły stanowisk H R Business Partnera, bo możemy nawet taki H R Business Partner on może skończyć naprawdę najlepszy program kształcenia, jeżeli chodzi o swoje kompetencje. Jeżeli nie będzie miał naprawdę silnego bagażu doświadczeń, jeżeli nie będzie miał osobowości, jeżeli nie będzie miał argumentów, jeżeli naprawdę bardzo um, skutecznie nie będzie się poruszał w problemach biznesowych, jeżeli nie będzie naprawdę partnerem w rozmowach o biznesie, to żadne jego nie tylko ubieganie się o głos, ani skamlenie o uwagę, a tym bardziej nawet jakaś próba forsowania z takiego poczucia, no zaraz, zarząd delegował mi zadanie, to przepraszam bardzo, ale panie menadżerze X, panie kierowniku, panie dyrektorze, ja mam taką, takie pełnomocnictwo, bardzo proszę ze mną zrealizować to zadanie. To naprawdę, na, naprawdę w praktyce nie ma żadnego znaczenia. Potrzebny jest, jeszcze raz podkreślam, autorytet, potrzebne jest zbudowanie platformy, na której to się dzieje, potrzebna jest pewna wspólna historia, na której budujemy zaufanie do siebie, całe mnóstwo różnych rzeczy. To jest mega skomplikowane. A teraz wracam do tego pytania, które w puencie tej wątpliwości, którą postawiłaś, zadałaś. Aniu, ja jestem zwolennikiem poglądu, że małe organizacje miękkiego H R-u jako takiego, takiej nadbudowy nie muszą mieć. Z prostej przyczyny tej, o której mówiłam wcześniej, że kadra menedżerska może realizować zadania, które zazwyczaj realizuje H R, gdyby się nie zdecydowali na, bo kto jest najbliżej człowieka, kto i tak na przykład w procesie rekrutacyjnym podejmuje decyzję, a właściwie powinien podjąć decyzję, który kandydat na stanowisko powinien zostać w procesie selekcyjnym wybrany jako ten najlepszy. No nie H R. H R ma przygotować proces, zorganizować, dostarczyć narzędzia, dystrybuować komunikat na rynek pracy, zebrać ten komunikat, zrobić pierwszą form-, formalną analizę aplikacji i dostarczyć menadżerowi, przyszłemu bezpośredniemu przełożonemu, kandydatów, którzy za chwilę pojawią się w firmie i będą rekrutowani. H R-y mają tylko funkcję pomocniczą w małej organizacji, on to może sobie zrobić sam. On zna swoich ludzi, zbuduje zespół, on będzie wiedział, co tych ludzi motywuje, bo ich zna, on będzie wiedział, jaki system premiowy będzie dla tych ludzi najlepszy, on ich oceni za pomocą najbardziej adekwatnych narzędzi, które w danej organizacji, w danych procesach biznesowych są najbardziej skuteczne i obiektywne. Outsourcować może sobie kadry i płace. Właściwie nie ma potrzeby żadnej komórki personalnej w firmie. Natomiast jeśli, podkreślam jeszcze raz w innym kontekście, kto jest odpowiedzialny i na kim na, spoczywa rzeczywisty wpływ na realizowanie polityki zarządzania kapitałem ludzkim? Ci, którzy mają ludzi, pracowników najbliżej. H R nie rozwiązuje problemów, które ma zespół danego przełożonego, tak jak to próbuje zrobić wielu menadżerów, zlecając konflikty do rozwiązania H R-owi. To jest w ogóle w wielu sytuacjach postawione na głowie. Jeszcze będziemy zapewne do tego wracać. Jeszcze raz podkreślam, w firmie, może małej firmie, bo w dużej już absolutnie sobie nie poradzimy. Strategia jest rozległa, komórki muszą być rozbudowane, naprawdę jasno skonstruowane role, delegowane zadania, bo inaczej nikt sobie nie poradzi z czymś takim. Natomiast w małej organizacji, jeżeli tylko nie postawione jest to na głowie, można delegować, czy raczej przyjąć na siebie formule pracy menedżerskiej i wszystko się absolutnie może udać.
No to jest taki idealny obraz menadżera, <laughs> który zarządza zarówno biznesowo, jak i kadrowo, tak? No, myślę, że, że fajnie by było, gdyby tak było, ale niestety, jak sama mówiłaś, w realiach jest różnie. Na H R spycha się tą czarną robotę typu właśnie jest konflikt, to sam spróbujcie go rozwiązać. Ja nie mam czasu na rekrutację, więc przy, przygotujcie mi ostateczne tam te tematy, ja tylko się gdzieś tam nad tym pochylę przez chwilę, bo nie ma czasu taczki załadować do, do, do spraw H R-owych. Ale do, no, mam nadzieję, że jednak mimo wszystko dużo firm teraz y, y, widzi potrzebę jednak jakby większego poświęcenia czasu i uwagi, y, szczególnie menadżerów, czy kierowników, czy brygadzistów, czy innych osób, które mają zespoły pod sobą, y, tym sprawom miękkim, bo y, mimo że wielu, wielu y, zarządzających firmami uważa, że teraz rynek pracy, znaczy uważało przynajmniej gdzieś jeszcze powiedzmy na początku roku, że rynek pracy jest super, jeżeli chodzi o pracodawców, tak? To się okazało, że jednak nie, że mimo że dużo osób straciło pracę przez pandemię, to się okazuje, że wcale nie ma super zasobów na rynku kandydatów do pracy nawet przy prostych zadaniach. I tu wcale się nie da prowadzić firmy, nie mając dobrego działu H R i, i powiedzmy i dobrych strategii związanych z rekrutacją chociażby, po to, żeby uzupełnić czy rozwijać firmę dalej, tak? Bo powiedzmy mogło w czasie pandemii zdarzyć się parę osób odeszło albo e, nie wiem, pracując w ryzykownych branżach po prostu postanowili, że zmienią branżę, tak? I powstał, powstał wakat. Się okazuje, że wcale nie jest łatwo pozyskać ludzi nawet na niezbyt specjalistyczne stanowiska, bo tych ludzi po prostu nie ma.
Aniu, ten stan, kończąc tą część naszego spotkania, ten stan jest możliwy z tego samego powodu, z którego Jak świadczy nasza rozmowa, pomijane są różne kwestie rozwoju organizacyjnego, czyli powierzchowność, brak y, takiej stałej y, obserwacji, stałego monitoringu na przykład rynku pracy. Nie, organizacje się po prostu nie uczą na swoich błędach, podejmują y, decyzje ad hoc. Y, y, jeszcze raz podkreślam na przykładzie, o którym mówiłaś, to przekonanie, że gdzieś na rynku pracy, właśnie na takich oparcie swojego działania na takich mitach i legendach, brak weryfikacji założeń, przekonań, brak stałego monitoringu, właśnie głównie rynku pracy, który się jeszcze dynamiczniej zmienia niż wiele branż biznesowych, które jedne ucierpiały, inne mogą iść dalej, nie muszą się w ogóle zmieniać. Możemy tutaj cały kalejdoskop, ale jeszcze raz podkreślam, problem tkwi wciąż tym samym, czyli lekceważeniu pewnych fundamentalnych zasad, powierzchowności, niekompetencji, braku odpowiedzialności i liczeniu na wspomniany już wcześniej łut szczęścia. Tak, my tymczasem kończymy tą część, zapraszamy do kontynuacji w następnej. Będziemy kontynuować, z tego co wiem, Aniu, problem, wyzwanie stojące przed działami H R i strategią i towarzyszącymi jej różnymi aspektami. Nie chcę tutaj zbyt wiele zdradzać, ale zapraszam naszych zarówno słuchaczy, jak i widzów do podglądania, słuchania i towarzyszenia nam w rozwoju mojej Mentee, Ani Żukowskiej. Aniu, tymczasem kończymy. Masz też szansę pożegnać się z naszymi widzami i słuchaczami, żeby spotkać się już w następnym odcinku.
Bardzo Ci dziękuję za ten odcinek. <laughs> Bardzo dziękuję, jeżeli ktoś nas słucha i, i, i wyciągnie z tego jakieś korzyści dla siebie. Mam nadzieję na wartość dodaną dla wszystkich z tych naszych rozmów, więc czekam już na kolejny odcinek.
Pozdrawiamy i do zobaczenia, do usłyszenia. Pomiędzy pracą a życiem osobistym? Potrzebujesz powiewu świeżej zmiany, nowej energii i motywacji do działania, jak również wtedy, kiedy czujesz się wypalony, bądź potrzebujesz rozwinąć skrzydła i zacząć odważnie realizować swoje cele. Wiem doskonale, na czym opierają się takie sytuacje i jakie szanse niesie świadoma decyzja o zmianie na tak zwanych przełomach naszego życia, nie tylko tego zawodowego. Nie zwlekaj z decyzją o wsparciu przez doświadczenie i wiedzę mentora. Zapraszam Cię do kontaktu, wspólnej pracy, a znajdziesz mnie między innymi za pośrednictwem mojej strony w w w kropka anna gierasimowicz kropka p l. Zapraszam.